Czy zastanawialiście się kiedyś, skąd się biorą myśli? Te negatywne, jak i pozytywne. Czy wiedzieliście, że myśli same się myślą? Zacznijmy od początku. Czym jest podświadomość? Podświadomość to jest magazyn, w którym zbieramy informacje od naszego urodzenia, zarówno te pozytywne, jak i negatywne. To dzięki podświadomości działamy w sposób automatyczny. Jeśli mielibyśmy dzisiaj nadać imię podświadomości, nadalibyśmy imię ego. I tutaj rozpoczyna się nasza historia. Na to, jacy jesteśmy dzisiaj, miało wiele czynników wpływ. Po pierwsze, nasze dzieciństwo. Jakich mieliśmy rodziców, w jaki sposób poświęcali nam uwagę, czy byli to ludzie, którzy dawali nam dużo miłości, wsparcia, czy raczej byli to ludzie pogubieni, uzależnieni, albo też ludzie, którzy nie mieli dla nas czasu. To często trudne, traumatyczne doświadczenia wpływają na to, jacy jesteśmy i dlaczego w późniejszych latach pojawiają się w naszej głowie negatywne myśli, często wadliwe przekonania, ale też często pojawia się w naszym życiu tak zwany sufit mentalny, przez który często nie możemy się rozwijać i spełniać swoich marzeń. Jeśli jesteście dzisiaj na etapie, gdzie większość waszych myśli to myśli negatywne, to już teraz wiecie, skąd się to tak naprawdę bierze. Następnym razem, kiedy będziecie spacerować ulicą, będzie piękny dzień i będą się pojawiać myśli negatywne znikąd, będziecie wiedzieli, skąd się właśnie to wzięło. Mam dla was radę, co zrobić w takiej sytuacji. Jeśli pojawi ci się pierwsza negatywna myśl, zrób tak zwane aha, zatrzymaj się, nie dawaj prądu tej emocji, nie wchódź nią tak, żeby cię nie przytłoczyła, tylko miej świadomość tego, że jest to po prostu tak zwana myśl samomyśląca, która wywodzi się z przeszłości. Prawdopodobnie na tym etapie jeszcze nie wszystko jest zrozumiałe i logiczne, ale na spokojnie. Najważniejsze jest postawić pierwszy krok. Zapraszam Cię do obserwowania mojego profilu, ponieważ w nadchodzących tygodniach pojawi się na moim profilu jeszcze więcej treści, które pomogą Ci przejść ten proces zmiany.